Kiedyś nie potrafiłem robić muscle-upa, a bardzo chciałem się go nauczyć tak jak ty, a teraz robię go tak. Pokażę Ci, jak od samych podstaw się go nauczyć. Ale może najpierw typy muscle-upów. Dynamiczny na prostych rękach, półdynamiczny, półsiłowy, czysto siłowy. Da się też go robić oczywiście podchwytem, ale tym się dzisiaj nie będziemy zajmować. Zajmiemy się półdynamicznym, półsiłowym, czyli według mnie najprostszym, od którego większość zaczyna swoją przygodę. To teraz przyjrzyjmy się mu bliżej. Gdy się bujamy i nasze ciało będzie się wracać, to musimy mocno wypchnąć naszą klatkę, nogi trzymać z tyłu, tak, że jesteśmy wygięci w prosty łuk. Następnie szybko chowamy naszą klatkę i podginamy nasze kolana do ciała, wciąż będąc wyprostowanym w łokciach. Prostujemy nogi, jakbyśmy chcieli kopnąć w dół, trzymamy się cały czas na prostych rękach i próbujemy obejść drążek w sposób łuku. Następnie prostujemy się na wypchniętych barkach. Jeszcze raz się przyjrzyjmy w slow-mo. Pokażę teraz błędy na żywym organizmie, a pomoże mi w tym znany polski influencer pan Jakub. Kilka błędów powstało już na samym początku ruchu poprzez nadmierne spięcie, o czym świadczą ugięte kolana i ugięte łokcie, a klatka została wychylona zbyt szybko do przodu. Na końcu dźwigni bujnięcia nasza klatka powinna się schować, a kolana kierować się w jej stronę. Tutaj w tym przypadku klatka jest cały czas wypchnięta do przodu, a nogi nie inicjują żadnego dynamicznego ruchu. Następnie ruch zostaje zainicjowany zbyt późno, brakuje tutaj kopnięcia, a ugięte łokcie i wypchnięta klatka ogranicza nam dynamikę ruchu. Nogi cały czas są w pozycji krzesełka, a ciało zostało przyciągnięte do drążka zamiast go obejść. I jeszcze jedno bardzo ważna rzecz, błagam Cię, nie rób tak, bo bardzo szybko nabawisz się kontuzji i wyrobisz sobie złe nawyki w tym elemencie. Jeżeli jesteś osobą, która ma problem z samym podciąganiem się, to powinieneś zacząć od podciągnięć australijskich, aby wzmocnić swoje plecy. Naprzemiennie wykonując je ze shrugsami w zwisie. Kolejnymi ćwiczeniami wartymi uwagi są shrugsy w bar dipie, negatywy i staraj się je robić powolutku. Jeżeli mamy wystarczająco siły, to robimy już bar dipy. Wychylamy nogi do przodu tak, aby móc zejść jak najniżej. Krzesełka na wzmocnienie korpusu, aby potem było łatwiej nam podgiąć kolana do klatki przy ruchu dynamicznym. Oraz z niższego drążka możemy robić muscle-upy i staramy się jak najbardziej odzwierciedlić ruch.
Dla osób, które chcą robić bardziej siłowego muscle-upa, polecam nauczyć się dobrego false gripu i przykładowo robić z nim sam zwis, aby wzmocnić przedramiona i nadgarstki. Jak już to opanujemy, to przyszedł czas na naukę ruchu. Najpierw uczymy się kipa bez bujania, następnie wypadałoby nauczyć się swinga, czyli podnosimy kolana do góry i kopiemy nimi mocno do przodu, cały czas kontrolując bujanie nogami. Następnie próbujemy połączyć te dwa ruchy i robimy kipa w bujnięciu. Dalej dokładamy jeszcze do tego kolana. I po dołożeniu kolan dodajemy jeszcze kopa. Musimy dobrze opanować ten ruch, aby czuć, że nie korzystając z naszej siły naprawdę możemy się wybić bardzo wysoko. Aby wspomóc się siłowo, świetnym ćwiczeniem wspomagającym przy końcowej fazie ruchu są wysokie podciągnięcia i jak widzicie, staram się być jak najdalej od drążka i jak najwyżej się unieść. Łatwiejszą wersją będzie wspomaganie się gumą oporową. Kolejnym fajnym ćwiczeniem jest negatyw w muscle-upie, więc staramy się schodzić powoli w kontrolowany sposób. Możemy również robić muscle-upa na gumie oporowej. A tutaj wersja dla tych, którzy bardziej chcą ćwiczyć siłowego muscle-upa. Tak więc podsumowując, najpierw polecałbym Ci się skupić na ćwiczeniach wzmacniających, potem nauce ruchu, a na końcu do uczenia się siłowego wypchnięcia. Wracam teraz z mikrofonem. No i co, jeżeli tutorial był pomocny, to zostawcie po sobie lajka, suba. Życzę dużo słońca przy nauce muscle-upa, tak jak teraz jest. No i co? Widzimy się w kolejnych materiałach. Siemano!